Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Shepard. Słuchajcie, ostatnio pod drugim odcinkiem z gry The Division pojawił się mały huk na temat, powiedzmy, mojego zachowania wobec gry, w grze, mojego słownictwa i tak dalej. Mówię tu w kierunku grupy PZPL, która obrała sobie na cel jakby ukulturalnianie innych youtuberów w sieci. Powiem wam szczerze, chłopaki, bardzo szczytny cel. Ja życzę wam powodzenia, żeby wam się udało wszystkich youtuberów nawrócić na jasną stronę mocy. Ja wasze komentarze przyjęłam do siebie. Postaram się zachować jak najwyższy poziom kultury osobistej. Tu mówię szczególnie o wulgaryzmach, bo tu o nic innego nie chodzi. Natomiast błagam, żebyście zaprzestali pisania komentarzy, że brak ci kultury czy czegoś takiego. To nie jest prawda. Mi kultury nie brak. Ja jestem osobą kulturalną, jestem osobą dorosłą. Wiem, zdaję sobie sprawę, że używam niedobrych słów. Zdaję sobie z tego sprawę. Zdaję sobie również sprawę tego, że nie tylko oglądają mnie osoby dorosłe, ale także dzieci. Słuchajcie, jeżeli chodzi o oglądalność tych młodszych widzów, niestety ja nie mam na to wpływu, czy one mogą mnie oglądać, czy nie. Niestety to leży w rękach rodziców. Jeżeli rodzic nie kontroluje tego, co dziecko ogląda, to już wybaczcie mi, ale to nie jest moja sprawa. Ja się postaram ze swojej strony naprawić, powiedzmy, swój błąd i postaram się opanować z wulgaryzmami, bo nie ukrywam, że bardzo często mi się po prostu zdarza mocno klnąć. I tak jak mówię, komentarze przyjęte, ale więcej nie piszcie, że na temat mojej kultury osobistej, bo ja przyjęłam do wiadomości, przyjęłam to, co mi powiedzieliście i naprawdę postaram się, zrobię wszystko, co będę mogła, żeby po prostu nie używać tych konkretnych słów na K, P, na P, H i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli zdarzy mi się przekląć, to będę używała, powiedzmy, mniej takich typowych słów K, P, H czy coś takie. Zresztą wiecie, o co chodzi. Natomiast słuchajcie, chciałabym wam powiedzieć, że nie jestem jedynym youtuberem, który klnie. Ja co najmniej znam dwóch, a nawet trzech. Między innymi Tivolt. Tivolt jest bardzo znany i klnie jak szewc. On bardzo mocno klnie. Natomiast oglądając jego filmy i przeglądając jego komentarze, nie spotkałam się z nikim, kto by zwracał mu na to uwagę, tak? Tivolt ostatnio zaczyna się mocno hamować z wulgaryzmami, ale jakoś mu to nie wychodzi, bo on po prostu ma to powiedzmy wrodzone w swojej mowie. Natomiast mówię, nie spotkałam się, żeby ktokolwiek mu pisał na temat przeklinania. Tak samo Kina Czewa, jak dobrze wymawiam, zaraz sprawdzę. To jest też youtuberka, jest... <sighs> Tak, Kina Czewa. To jest też youtuberka całkiem znana, ma ponad 80 tysięcy subskrypcji i ona też nie przebiera w słownictwie, też używa bardzo dużo wulgaryzmów. Jak czasami siedzę na jej streamach, to po prostu aż czasami uszy krwawią. Jeżeli mówimy o takich momentach, natomiast u T-Volta, no T-Volt ma to powiedzmy naturalnie, u niego to jest, to wchodzi. Natomiast mówię, przyjęłam, zrobię wszystko, żeby poprawić to. Natomiast chcę również uprzedzić, że w kolejnych filmach, które mam dla Was przygotowane z The Division, też są nagrane wulgaryzmy. Od razu Wam to mówię, żebyście oszczędzili sobie pisanie na klawiaturze, że znowu przekleństwa. No niestety to, co zostało nagrane już przeze mnie, nie zostanie wykasowane, bo chcę Wam pokazać jak najwięcej bety z właśnie tej oto przepięknej gry, na którą czekam z niecierpliwością. Także mówię, PZPL, przyjęłam Waszą informację, przyjęłam to do wiadomości i postaram się ogarnąć. Postaram się ogarnąć z tym przeklinaniem, bo przyznam się, że czasami nagminnie go używam. Natomiast proszę, więcej nie piszcie mi na temat wulgaryzmów. Od razu Was uprzedzam, że w następnych filmach z The Division znajdują się wulgaryzmy. A jeszcze druga kwestia, to znaczy kolejna kwestia, to jest moi znajomi, tak? Moi znajomi na YouTubie, na Xboxie, niech oni gadają sobie co chcą. Niech oni sobie przeklinają, niech oni robią co chcą. Ja nie mam na to wpływu. Jeżeli chcą, niech sobie klną. Natomiast z mojej strony będzie film wyglądał kulturalnie. Dobrze? Umówmy się tak, że ja, jako Klepar, będę osobą kulturalną i dorosłą, zważywszy też na młodszych widzów, którzy znajdują się w gronie moich subskrybentów. Natomiast jeżeli chodzi o moich znajomych, nie będę i nie mam zamiaru zwracać im uwagi na temat tego, że ktoś tam przeklina. Mam kilku znajomych, którzy po prostu przeklinają. Ja to akceptuję, tacy są i nie mam zamiaru im naprawdę zwracać uwagi, że o właśnie przeklinaj, bo to ten teges. Nie, ja im uwagi zwracać nie będę. To jest już ich sprawa, jak oni powiedzmy podchodzą do tego wszystkiego. Co czasami przekleństwo wyskoczy w formie żartu czy coś takiego. Także PZPL przyjęłam do wiadomości i zakończmy ten temat. Oczywiście zapraszam Was do Do oglądania kolejnych moich filmów, które się będą pojawiać i no, niedługo pojawi się seria z Unravel, jak dobrze pamiętam, z EA Access jest 10 godzin dostępnej gry, także też nagram, jest to bardzo spokojna gierka, taka logiczna, oparta na wspomnieniach, że chodzimy takim fajnym, czerwonym, włóczkowatym bohaterem i zbieramy wspomnienia pewnej kobiety, także no tutaj na pewno nie będę kląć i postaram się, żeby w żadnym więcej filmie się nie pojawiło to. Z mojej strony ja zachowam się jak trzeba, a jeżeli ktoś będzie chciał ochotę przekląć, niech sobie klnie. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa!